To ja jadę. Na razie, chłopaki. <laughs>
Teraz zobaczymy, czy da się jechać samochodem na samym rozruszniku. Świece wykręcone, cewka tak jakby odłączona i pompa paliwa też odłączona. Wyciągnąłem wtyczkę od cewki. Przekaźnik od pompy paliwa ten trzeba wyjąć. Paliwa nie będzie podawał. Akumulator jest nienaładowany. Wczoraj musiałem odpalać na pych. Nie wiadomo dlaczego. Akumulator ma rok. Wszystko chodziło dobrze. Ładował się tyle, co pojeździłem nim trochę po mieście. Zobaczymy, jak daleko i czy w ogóle da się jechać samochodem na samym rozruszniku. Znalazłem rozrusznik. On jest o tutaj dokładnie. O. Dokładnie tu. Ciekawy jestem, czy się zagotował, nie zrobił się gorący. Spróbuję go łapą dotknąć, może się nie sparzę. O, mam go. No ciepły jest, jeśli to on, to jest ciepły, ale jakoś przecież on jest przykręcony do obudowy. Więc automatycznie musi być ciepły, bo nagrzewa się od silnika. Tu od góry jest, tutaj jest magnes, a tu niżej jest obudowa. No jest ciepła z tyłu. Obudowa skrzyni. No silnik. No jest cieplejszy niż silnik na pewno, ale nie parzył.